And I call back. Niggas tryna flex. Tell me that I'm lost and located in the back though.
Cześć, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale, ja jestem Oskar, no i zapraszam Was na kolejny odcinek z Grand Theft Auto San Andreas. A więc jak widzicie, zwiększyłem sobie rozdzielczość zaawansowane i zwiększyłem sobie rozdzielczość na 1280 razy 768 razy 32. Zwiększyłem sobie, jak widzicie, rozdzielczość i mam nadzieję, że lepiej mi się będzie grało. A więc wczytamy sobie grę. W poprzednim odcinku robiliśmy szkołę latania, która mnie tak tiltowała i tak denerwowała, że ja wam mówię. No i przypominam, że mamy do zrobienia misję od Wuziego właśnie. Mamy misję do zrobienia od Wuziego. On jest właśnie na mapce. On jest na mapce gdzieś, o właśnie tutaj. I my mamy tylko właśnie do zrobienia tą misję od tego Wuziego. A więc sobie do niego pojedziemy. Ostatnio w komentarzach też pisaliście, żebym pokazał wam odcinek z kodów, jak koduję grę. I ja na początku no zbytnio nie chciałem wam pokazywać, jak koduję. Nie chciałem się bawić w kodowanie. No ale no jak chcecie, no to mogę wam po zakończeniu wątku fabularnego nagrać odcinek, jak po prostu koduję GTA San Andreas. Jak sobie mogę zrespić jakieś fajne autko, czy dodać więcej życia, czy takie tam rzeczy właśnie. A więc dobra, weźmiemy sobie może jakieś tutaj autko czy coś. O właśnie, może takie sobie weźmiemy. Ale nie, tam widzę motor, to sobie pobiegniemy do motoru. W tym odcinku jeszcze nie będę kodował, mimo że mam przygotowane tutaj koło siebie jakieś kody. <clears throat> I mogę wam teraz powiedzieć na przykład jeden kod. HESO-YAM. Jak się wpisze HESO-YAM, to ma się taki kod na zwiększenie życia i na dodanie pieniędzy. Ja sobie tymi kodami się trochę bawiłem już. Ja sobie tymi kodami się bawiłem poza odcinkiem i nawet nie robiłem zapisu po prostu. Tylko tak się po prostu bawiłem bez zapisu tymi kodami troszeczkę. No fajnie się czasami pobawić tymi kodami, no ale jak przejdziemy w fabułę. A więc dobra, hopa tutaj.
I tutaj mamy przed sobą sklep z amunicją, więc sobie do niego wstąpimy. Naprawdę inaczej się trochę mi gra. Trochę się inaczej gra, no ale chyba jest nawet na plus. A więc dobra. Przejrzymy sobie tutaj broń, a raczej kupimy sobie kamizelkę, pancerz sobie kupimy. O właśnie, kupiliśmy sobie już kamizelkę kuloodporną. No i możemy jechać, zrobić misję od Wooziego. A więc wsiadamy. No i wyprawy ciąg dalszy. Wow! O kurde. Dobra. Wsiadamy. Pies mi szczeka, mój Leo. No naprawdę muszę powiedzieć wam, że nawet mnie dosyć kusiło, aby nagrać odcinek z kodów już teraz nawet. Jak sobie do misji dodaję pieniądze czy coś takiego, ale postanowiłem, że jednak nie. Że jednak nagram ten odcinek z kodów po zakończeniu wątku fabularnego. A jak wam się bardzo odcinek spodoba, czyli nie wiem, z 10 łapek w górę będzie czy coś, no to wtedy może nagram kolejny odcinek z kodów. A więc dobra, tutaj możemy o właśnie sobie tu wjechać. No chyba się nawet lepiej jeździ, bo ja pamiętam, jak kiedyś sobie grałem, to też grałem na tej samej rozdzielczości co teraz. No i było ok. No dobra, zobaczymy, co Woozie będzie chciał. Przypominam, że to nie jest zaznaczone zwykłym znacznikiem Woozie, tylko to jest zaznaczone właśnie takim kółeczkiem, jak misja z triadą, tylko misja z triadą była czerwona, a to jest żółta, czyli taka triada dla Wooziego. Oho, żeby spotkać się z Wooziem, wejdź do kasyna Four Dragons. No dobra, teraz mi się już przypomina ten wątek, ten bar Four Dragons. Właśnie, przypomina mi się. Ale nie wiem, która to może być misja. I teraz pytanie za 100 punktów. Czy tu jest wejście, czy jednak trochę dalej? No chyba trochę dalej. Gdzieś tu bardziej. Nie, gdzie tutaj mamy to wejście do tego baru? No nie ma, no fajnie, bardzo fajnie się wywaliłem. Tutaj, tak? Tutaj, okej. Wchodzimy. No i proszę, mamy tutaj bar Four Dragons. I tutaj gdzieś mamy tą misję od Wooziego. O, właśnie tutaj. No dobra. No to puk puk.
Idiot!
Ketchup na zderzaku.
Do you realize how much those machines cost? We're supposed to be opening it. What the fuck was that?
Hello? Hello? What the fuck is wrong with you people? Boss, CJ's here. Carl, glad you can make it.
So, this what you've been doing?
Yeah, it's been a complete nightmare. You want a stomach ulcer? Try opening a triad casino in a mafia-run town.
The mob trying to squeeze you?
Yeah, corporations are moving in and everybody's feeling the squeeze. I've got slot machines busted up, workmen being scared off.
So who behind this?
Huh? Well, there are these three mob families operating here, and each of them has a stake in Caligula's casino.
O kurde. Trzy mafie.
Some whacked out lawyers running for it. It could be any one of them, or all of them.
Can't you just give them a little something?
No. In addition to the usual authorities that need bribing, each one would want a slice. And I'm not about to hand over all our profits to some wise guy Italian.
Our profit?
That's right, you heard me. I want to offer you a share in our casino. In exchange for some help setting it up. How's that sound, partner?
Sound like we got a deal then.
Boss! The boys found some thugs trying to smash one of the deliveries. We caught one of them. Get rid of them.
Hey, wait, hold up, hold up, come here. Whoever's behind this, we need to let them know that they dealing with full-fledged psychos. Tie 'em to the front of the car, let him sweat it out a little, and I'll be out there in a little while. See if we can make this guy squeak.
That's my car. Hey, hey, who the fuck? Who are you? What time, huh?
You know what? I think we're gonna take a little drive.
What are you fucking stupid? I'm not joking here.
Ja pamiętam tą misję.
Untie me, motherfucker.
Naprawdę, ja pamiętam tą misję. O Jezu.
Nah, I think I'ma leave you right where you are.
Ja pamiętam, ludzie, tą misję.
Got any idea that pea brain head of yours who the fuck I am?
A więc dobra.
Nah, I think I'ma find out.
Dobra, zostawimy sobie to radio. I teraz tak, musimy mocno manewrować autem. Musimy jeździć szybko i niebezpiecznie, żeby ten strachomierz był bardzo wysoki, żeby on był na najwyższy. No ale trzeba uważać, żeby też go właśnie w ten sposób nie zabić. Bo jak go zabijemy, no to misja się przerwie. Dobra. Ja tu się boję tak szybko jechać, bo mogę w coś parę razy na ręcznym. Dobra. To teraz parę razy na ręcznym.
Can you hear me?
Pyk.
Yeah, D-E-A-D, pal!
Pyk. Dobra. I pyk.
Oh my god. Oh my god.
Goście, ja bym tak chciał. Nie no, dobra. No, dobra, spokojnie. Jedziemy. Tak, właśnie cię przestraszyłem troszeczkę.
I pyk. I teraz pyk tutaj.
I volunteered my time at St.
Up, up, up.
Andreas Nursing Home, but
No wiem, że to jest zabawne. O!
What you doing?
No jadę, gościu, chcę cię wystraszyć, nie widzisz? Nie przejmuj się, to jest tylko gra. Nie grałeś, gościu, nigdy w GTA San Andreas?
Stop this insanity right now!
Skończ z tym, ale już dobra. No, gościu już chyba szalone manewry na pewno, no. Dobra. No, gościu już pewnie ma gacie obsrane. Jezu, dobra. I teraz pyk. Dobra. Pyk. No, gościu nie ma nic do śmiania się tutaj. Dobra, tapujemy. I teraz na ręczną za chwilę. I pyk.
You don't scare me, asshole.
I pyk. No jest strachomierz na maksa. Okej.
Family will make you pay for this.
Which family?
The Sindacco family, you idiot!
That's all I wanted to hear.
Zawieź go z powrotem do kasyna. No ładnie, okej. Fajna akcja, fajna misja. I tutaj. Okej. No i nie trzeba było tak od razu, gościu. Mógł od razu powiedzieć. Misja wykonana, szacunek. Hajs dostaliśmy, 5 tysiaków. A więc mamy tutaj kolejną misję od tej triady Wuziego, tego Wuziego. O kurde, ale... Ej, co to jest za auto? Muszę sprawdzić to. C. Jezu. Nie. <laughs> Jezu, babka wywaliła gościa z auta. Nie, to za słabe na to naprawdę. Babka wywaliła z auta policjanta, policjant zaczął uciekać. Ona chciała go bić. Nie wierzę, ludzie, widzieliście to? Ja chcę zobaczyć, jakie to jest autko, bo tutaj fajne takie jakieś, już jeżdżą, lepsze. O, to jest fajne auto, naprawdę, mówię wam, ludzie.
Ale no spoko, nie będziemy się teraz zajmować może jazdą autami, tylko sobie o, zapiszę grę, pyk, save'ik jest. Wow, ale ładnie to wygląda w nocy, naprawdę. Ładnie to w nocy bardzo wygląda. Patrzcie, jaki ładny widok, jak na taką starą grę to ładnie. Dobra, nie wiem, po co ja mapę uruchomiłem. Tu mamy kolejną misję od Wuziego, więc sobie pójdziemy ją zrobić. Dobra, z uzbrojeniem staje bardzo dobrze. Co tu mamy? Jakieś automaty? Możemy pograć? O, w pokera możemy pograć. O, dobra. Mamy tutaj pokera. Żeton czy rozdanie? To może dam... O właśnie, pyk. No, może dam sobie, obstawię takie coś. Enter, wyjście, nie, nie. Czy W? Ach, dobra, tam... O, wyjdź stąd, dobra. Można tu się napić czy coś? Dobra, nie będziemy chlać teraz, bo mamy tutaj ważniejsze rzeczy do robienia. Musimy zgarnąć kasę. Wybuchowa sprawa. W golfa pogramy? Kubek od Sprite'a.
The glorious sound of a hole-in-one.
Great shot, boss.
Thanks.
Not bad, Woozie.
So, the Sindacco family was behind the attempts to sabotage our venture. I wonder why it's only them and nobody else.
Probably ain't just them. Rule of the streets, don't snitch. What we need is to hit the mafia casino. Yeah, go jack the place.
Hey, hitting a casino isn't like gangbanging. It's a whole different league.
Yeah, you right. It'll take some planning, but I'm down. She always wanted to pull a heist. What the?
Ah, bad luck. Listen, you're gonna need a crew and some special equipment.
Yeah, it takes some explosives. Always gotta blow up shit to pull a heist.
You know what? There's an open cast mine southwest of the city limits. They must have explosives.
I'll go peep it out.
No to co, jakiś atak na bar czy coś? A więc tak. Mamy teraz pojechać do kamieniołomu. Dobra, wsiadamy do ZR350, tak, to jest, tak się nazywa to auto. That's right. A więc odznaczymy punkt i gdzie to jest? Tutaj, niedaleko nawet całkiem. A więc mamy pojechać do kamieniołomu i w jakiejś kopalni mają być materiały wybuchowe. No to jedziemy zgarnąć i mamy zrobić napad na jakiś bar, kasyno czy coś takiego. Tak ja to właśnie zrozumiałem. No!
Ja pierdzielę, nie. Proszę pana. Proszę, policja, zlitujcie się. Proszę. No dobra, jedna gwiazdka to mogą mi nastroić teraz na tym poziomie gry z jedną gwiazdką. Dobra, pyk, no już zgubione, easy. Przy takim szybkim aucie to naprawdę. Fajnie. Wow, to jest tutaj już. Okej, mamy tutaj kamieniołom. Jedna taka misja mi przyszła na myśl, ale ja nie wiem, czy to jest właśnie ta misja, o której ja myślę. Okej. Wejdź na teren kamieniołomu i ukradnij dynamit. Dynamit został przygotowany do wysadzenia. Tak, to jest ta misja, o której myślałem właśnie. Zabierz go, zanim robotnicy go zniszczą. Będziesz potrzebował czegoś ciężkiego, aby rozwalić tą skrzynię. Zabierz dynamit, zanim skończy się czas. O kurde, CJ. Proszę cię. Dobra. No to mało czasu mamy dosyć. 2 minuty tylko. Chciałbym może zejść stąd, ale tak nie umierając. Tak, może tak, dobra. Dobra, tutaj, pyk. I tam są dynamity. Okej, i co? My mamy czegoś ciężkiego użyć. To może tej wywrotki użyję, co? To może być dobry pomysł tak użyć właśnie tej wywrotki. My mamy... Aha, dobra. Rozumiem. Będziesz potrzebował czegoś ciężkiego, aby rozwalić skrzynię z dynamitem. Dobra. To może... O, tak, wsiadam do tego. Właśnie to miałem na myśli. Okej, i podnosimy dynamit. Dobra.
You don't have to enter this area. Hey, that's dangerous.
Dobra, pyk. To dobra, goście, uciekajcie. No, gościu, oddawaj ten dynamit, bo cię staranuję. Pyk. Gdzie jest ten dynamit? Tu. No spadać, goście, spadać. Okej. Pyk. O, cholera. Nawet minuty. O kurde, dobra, musimy się lekko już więcej uwinąć. No kurde, no. Ja pierdzielę.
Safety gear.
No. Dobra. Szybko, szybko, szybko. Dobra. I ostatni. Ostatni, ostatni, ostatni.
What do you think you're doing?
Dobra. I ostatnie.
Okej. To, no nie, no nie, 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 nie. Dobra. I szybko podnosimy. Jest. Dobra, mam wszystkie dynamity. Wracaj z dynamitem do kasyna. Świetnie. O kurde, opancerzony. Ochrona blokuje wyjazd. Siadaj na motocykl crossowy i poszukaj innej drogi ucieczki. O kurde. No przecież ja bym mógł tamtędy przejechać. O kurde. No dobra. No to zrobimy to. Siadam na Sancheza. Jedź po strzałkach, by uciec. O cholera. Dobra, to ja muszę najpierw tu wjechać. Pyk.
Hey, Rose, it's me, the country music diva, Meredith Female.
O Jezu, dobra. Cofniemy się trochę. I tu. Hoppa. To wymaga dosyć dużej precyzji. Kolejna strzałka jest tam. Dobra. No nie! Fuck! Kurde. Dobra, jeszcze raz. No nie, <laughs> Jezu, wsiadaj, wsiadaj, wsiadaj. To ogólnie fajnie by było nawet postantować sobie trochę, mimo że stantowanie tu jest trochę takie, no dziwne, no to tu może nawet fajnie by się można było postantować, poodbijać od czegoś. Kurde, tu muszę wziąć większy rozpęd. Dobra. Pykendo. I tam mam wjechać. Dobra. Co strzelają do mnie, kurde. Dobra, pyk, tak, no. O pierdziele. Dobra. Albo nie, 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 nie. Ja miałem tu po schodach wjechać. Dobra. Ja mam tutaj chyba po schodach wjechać. No to zróbmy to. Uhuhu. Dobra, ładnie, ładnie. I uciekamy z tego kasyna. No i gdzie ja mam teraz tam spaść? Tutaj. Dobra. Pyk. I jedziemy sobie teraz tutaj. Okej. Okay. Dobra. Dobra, czekajcie. Załatwię go. Pyk. Dobra. Załatwiony gościu. Nie chciało mi się z nim dyskutować. No nie! Ach, kurde. Dobra. No to nie jest takie łatwe, uwierzcie mi. To nie jest takie łatwe. Dużej precyzji. Dobra, pyk. No jak właśnie w związku z tym, że precyzji no mam dosyć dużo. A więc jakoś mi to idzie właśnie, jak widzicie.
Dobra, pyk. Szybko tu. Yeah! No i udało się. A teraz dostarcz dynamit na miejsce zrzutu. Dobra. Uciekliśmy już z kamieniołomu. Mam nadzieję, że nie będą tu mnie gonić. A więc mamy teraz dostarczyć po prostu dynamit na miejsce zrzutu. Tutaj jest to miejsce zrzutu. No dobra. Dzień dobry, proszę pana. Aha, no logika, muszę wsiąść na motor.
Delivery for Woozie. Hey, you be careful with that.
No. Lepiej, żeby z tym uważał. Okej, jedź do kamieniołomu, aby uzyskać dostęp do misji. Misja wykonana. 700, tak? 7, nie, 7000. Już szacunek na plus. Ile my mamy tego szacunku? No już. Dobra, lepsze to niż nic. A więc i pojedziemy. O, tu mamy nawet misję w kamieniołomie. Tu możemy kasę odebrać, a więc no... Pojadę odebrać kasę i zakończymy sobie tam odcinek. I tam sobie zakończymy odcinek, a więc za chwilę się widzimy. Dobra, przykra sprawa jest bardzo, że... No ekstra. To też jest naprawdę bardzo przykra sprawa. Ale jeszcze przykrejsza sprawa to jest właśnie... Jeszcze bardziej przykra sprawa to jest właśnie... Ale hajs musimy ukraść.
Pleasure doing business with you.
Dobra. Ale jeszcze przykrejsza sprawa, że nie mamy tutaj w ogóle w tej grze garażu. I to jest bardzo złe, że tutaj nie mamy po prostu garażu w tej grze, aby zachować jakieś pojazdy w naszej tutejszej kryjówce głównej. Tutaj się w tej chwili właśnie ukrywamy. Toreno dał nam na razie spokój, ale my sobie zakończymy tu odcinek. Ja sobie wezmę tu kasę, a więc no to wszystko na ten odcinek. Jeżeli film wam się spodobał, koniecznie zostawcie śmiało łapkę w górę, dajcie znać w komentarzach pod filmem. Możecie tak samo zasubskrybować mój kanał, włączyć powiadomienia, czyli taki dzwoneczek pod filmem, żeby u wszystkich się pojawiały po prostu moje filmy. Oraz możecie wbić na mojego e-maila, na mojego fanpage'a i nie wiem, gdzie jest ten dzwoneczek. Wszystkie linki będą w opisie pod filmem, a więc to wszystko i do zobaczenia. Na razie, hej!